Siemanko widzowie, w tym shorcie dowiecie się, jak najlepiej przykuć uwagę z nauczycielem i jak najlepiej się zgłaszać. Więc najlepiej zawsze, jak podnosisz rękę, to najlepiej zawsze się patrz na panią. Wtedy wiesz, że zaangażowałeś się w to i chcesz naprawdę odpowiedzieć. Nie gap się w książkę, nic, po prostu do pani, z którą masz lekcję. Wtedy to naprawdę pomoże. Jeśli chcesz się przede wszystkim bardzo, to jeśli przede wszystkim chcesz się zgłosić i tak naprawdę wiesz już całe zadanie, no to po prostu musisz po prostu jak najwyżej musisz podnieść rękę. Wtedy pani będzie wiedziała, że ty wiesz, o co chodzi w tym zadaniu i że niby wiesz, co czytać, wiesz jak i ogólnie w takie rzeczy. Jeśli ci się spodobały moje porady, to zasubskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górę. Dzięki!